Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, 10:00. Zaczynamy geopolitycznie. W pierwszych słowach mego listu bardzo serdecznie dziękuję za jakże przemiłe komentarze i gratulacje, że nasz kanał osiągnął pułap 80 tysięcy subskrybentów, wśród których również jesteście Państwo. Bardzo dziękuję za zaufanie, z pokorą przyjmuję tak wielki zaszczyt, że zdecydowali się Państwo subskrybować właśnie ten, a nie inny kanał. Pośród tych wielu, powiedział, tysięcy kanałów o charakterze politycznym, gros Państwa wybrało właśnie ten kanał, który budujemy wspólnie. Owszem, założyliśmy go razem z Anią, ale to wy, drodzy Państwo, go budujecie, bo bez was, tak jak zawsze to powtarzam, tego kanału by nie było. Dla mnie to też jest duża odpowiedzialność jako dla publicysty, dziennikarza. Bronię się przed zależnością jakąkolwiek od kogokolwiek, by zachować maksimum obiektywizmu. Ale oczywiście nie ukrywam moich poglądów, głoszę je, potrafię je uzasadnić. Niemniej szukam obiektywnych stron zdarzeń tam, gdzie trzeba, dlatego że przecież wszyscy jesteśmy ludźmi. Tak? A podobnie odczuwamy. Obdzieram z hipokryzji ideologicznej tych, którzy chcieliby uchodzić za piewców jakichś idei. Tych ideowców, drodzy Państwo, jest naprawdę na świecie niewielu. Większość polityków uprawia agendę, a nie politykę. To nie jest kwestia światopoglądu, a właśnie agendy. Jedni mają bardziej pozytywną agendę, inni bardziej osobistą, sprowadzającą się po prostu do koryta. Przecież wszyscy z czegoś żyć musimy, prawda? Wszyscy lubimy dobrze zjeść, dobrze się ubrać. Są tacy, którzy też przyjmują takie pozy typu cast away. Teraz nie dbają o to. To jest nieistotne dla nich. Dla nich liczy się dusza. Jasne. Oczywiście, ale pieniążki to oni bardzo chętnie przyjmą. I fakturkę ktoś wystawi. Tak, drodzy Państwo, taka jest ponura prawda. Stąd może ja też nie szukałem i nie szukam żadnych sponsorów kanału. Wystarczy to wsparcie Państwa, bo wy jesteście moimi pracodawcami. No jakaś tak sympatyczna partnerska umowa z platformą, na której mogę prowadzić kanał.
No ale przechodząc do meritum, omijając na razie Francję, do której wrócimy jutro, oczywiście we Francji strzelają wśród kawiarowej lewicy korki od szampanów, więc będą mogli napić się szampana. Gauche caviar, jak się na tą lewicę mówiło w latach 70., właśnie ta lewica kawiarowa, bo to gauche caviar to określenie przyszło właśnie z Francji. Tam właśnie lewica była znana z tego, że popijała szampana, zagryzając kawiorem, mówiąc o socjalizmie. To jest naprawdę urocze. Ale wrócimy do tego tematu jutro. Niech kurz opadnie, niech Le Pen wytrze rozmazany makijaż, bo na razie jest na pandę. Porozmawiamy. Proszę Państwa, doszło do nieoczekiwanej wizyty, która ma bardzo specjalne znaczenie. Jak już część z Państwa wie, w domu państwa Sikorskich, w domu Władysława Sikorskiego, pani Anny Applebaum, doszło do spotkania z ministrem spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii. Ci z Państwa, którzy mieszkali, mieszkają w Wielkiej Brytanii, orientują się mniej więcej w obyczajach wśród Anglików, to wiecie, że tam nie występują takie wizyty domowe, że sobie ktoś do kogoś przyjdzie. Od pewnego pułapu hierarchii społecznej, wiadomo, w Anglii jest to dosyć mocno zaznaczone. No tak nie bywa się, tak? Że wizyta w czyimś domu oznacza już coś więcej. I jak właśnie Anglicy ukuli to powiedzenie my home is my castle, tak? Czyli mój dom to jest mój zamek, bronią go jak twierdzy. Tu pan minister Sikorski z otwartymi ramionami przyjmuje Davida Lammiego, nowego ministra spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii. To spotkanie jest chyba bardzo ważne. Oto minister w drodze z Berlina do Sztokholmu zatrzymuje się właśnie w Polsce, nie w Warszawie, nie w budynku Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ale w prywatnym domu ministra Sikorskiego, gdzie spędzają czas na rozmowach w cztery oczy, rozmowach bardzo istotnych. Sprawa jest, można powiedzieć, nietuzinkowa. Polska stała się bardzo istotnym graczem na arenie międzynarodowym, szczególnie w Europie. Na uwagę zwraca też fakt, że David Lammy ominął Brukselę, nie spotkał się z nikim w Brukseli, ani z Ursulą von der Leyen, ni z nikim innym.
spotkał się z Radosławem Sikorskim w jego domu. Wcześniej był w Berlinie, gdzie z panią minister spraw zagranicznych spędził wieczór na spotkaniu, rzecz jasna. Przemiły wieczór, gdzie rozmawiali też o geopolityce, o udziale Niemiec, Wielkiej Brytanii w pomocy Ukrainie. Z Radosławem Sikorskim również na ten temat była mowa. Następnie pan David Lammy udał się do Szwecji. Ale to spotkanie z ministrem Sikorskim, proszę Państwa, podkreśla, jak Wielkiej Brytanii zależy na stosunkach z Polską. Na stosunkach z Niemcami to jest jakby oczywiste, ale na stosunkach właśnie z Polską. Niemcy, Polska i Szwecja. Te kraje wybrał pan David Lammy jako te kraje, z którymi chce w pierwszej kolejności się spotkać i porozmawiać. Ale to spotkanie w domu Radosława Sikorskiego dla Anglika ma szerszy wymiar. Radosław Sikorski, który przecież bodajże posiada obywatelstwo brytyjskie, też rozumie wagę tego spotkania. Poza, można powiedzieć, kamerami dochodzi do spotkania bardzo prywatnego, gdzie obaj politycy rozmawiają już na temat mniej prywatnych spraw, ale bardzo istotnych dla przyszłości Polski, również i Wielkiej Brytanii. Gdzieś wcześniej padły pytania do nowego premiera dotyczące powrotu Wielkiej Brytanii do Unii Europejskiej. Miał odpowiedzieć, że nie za jego życia. Ale nie bierzmy tego zbyt poważnie, tak? To są deklaracje polityczne, które na koniec przysłowiowego dnia okazują się tylko deklaracjami. Sam fakt wizyty ministra spraw zagranicznych w domu ministra Sikorskiego podkreśla, jak bardzo Brytyjczycy chcą być blisko Polski. Oczywiście pomoc Ukrainie to jest sprawa również ważna, było to omawiane, ale podkreślam, że nie bywa się u kogoś w domu, jeżeli nie ma się też własnych osobistych zamiarów. Przypominam, że dyplomacja poza samą w sobie niesie jeszcze pierwiastek sympatii człowieka do człowieka. Zauważcie Państwo, że Radosław Sikorski bardzo umiejętnie potrafi poruszać się w tym gąszczu dyplomatycznego chaosu, bo to jest dyplomatyczny chaos.
Jedno mówią, drugie robią, trzecie myślą. Gdy rozmawia się z dyplomatami, ich język jest pokrętny, trzeba go tłumaczyć. Ich wystąpienia, ich deklaracje, jak Państwo wiecie, później nie znajdują potwierdzenia w rzeczywistości, natomiast liczą się te kropki, które trzeba połączyć, czyli te drobne gesty, drobne szczegóły. Był moment dla prasy, wspólne zdjęcia na tarasie dworu w Chobielinie stoi tak zaproszony gość, David Lammy, jest pani Anna Applebaum, jest Radosław Sikorski. W takiej konwencji jest pani domu, jest pan domu, zaproszony gość, rozmawiają, piją prawdopodobnie myślę, że szampana. Taki aperitif przed obiadem, welcome drink, klasyczny w Wielkiej Brytanii. Wszystko zgodnie i niezgodnie z protokołem dyplomatycznym. Najzabawniejsze były komentarze pisowskich oficjeli. Cenckiewicz zaczął się dopytywać, czy to spotkanie było kontrwywiadowczo zabezpieczone. A w drugim zdaniu napisał, że bo to było spotkanie dużej wagi politycznej. To, czy było zabezpieczone kontrwywiadowczo, niech Cenckiewicza nie interesuje. Ale odnotowałem z dużą satysfakcją, że Cenckiewicz uważa to spotkanie za o dużej wadze politycznej. Wiem, że przebija z pisowców zazdrość, ponieważ nikt nie odwiedził Kaczyńskiego w domu. Najpierw trzeba byłoby tam zrobić porządek i zdezynfekować ten dom w środku, bo musicie Państwo wiedzieć, że to, co się dzieje w domu Kaczyńskiego, to po prostu jak slumsy. Są takie informacje przeciekały swego czasu, że po prostu śmierdzi kocimi sikami. I za czysto nie jest. Nikt go nie odwiedzał, nigdy. To prywatne spotkanie, oficjalnie prywatne, bądź prywatnie oficjalne, w domu pana ministra Sikorskiego, drodzy Państwo, jest czymś, z czego powinniśmy się bardzo cieszyć. Też patrzę na brak reakcji prywatnych mediów, co mnie trochę tak żenuje, że nie potrafią dostrzec tak ważnego zdarzenia jak wizyta ministra spraw zagranicznych Zjednoczonego Królestwa w prywatnym domu ministra Sikorskiego. To ma pewien bardzo istotny wymiar geopolityczny. Inni patrzą. David Lammy nie spotkał się w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Spotkał się w domu ministra.
To jest bardzo rzadka sytuacja dla brytyjskich dyplomatów, by spotykali się w domu swoich odpowiedników. To oznacza, zapraszamy do przyjaźni, do koleżeństwa. Teraz, gdy minister Sikorski odwiedzi Wielką Brytanię, to możemy się spodziewać, że w domu państwa Lammy będzie uroczysty obiad, w którym on będzie uczestniczyć. Bez kamer, bez fotoreporterów, bez dziennikarzy. I tam będzie się działa wielka polityka. Także ja z dużą radością i z dużą dumą patrzę na to wydarzenie. Cieszę się, że mamy tak wybitnego polityka, który kreuje, buduje politykę zagraniczną Polski. Dajcie znać w komentarzach, drodzy Państwo, jakie jest Państwa zdanie. Czy też dostrzegacie wagę polityczną, geopolityczną tego spotkania? Jak też uważacie, czy prywatne media troszeczkę za mało na ten temat mówiły, nie wyeksponowały wystarczająco tego ważnego zdarzenia. Ja się z Państwem żegnam. Widzimy się oczywiście o 14:00. Pozdrawiam serdecznie.